Jaki jest Twój schemat pieniędzy? Ten głęboko zakorzeniony w podświadomości schemat pieniędzy ma go każdy i to właśnie ten sposób, to jak pieniądze postrzegasz, w jaki sposób o nich myślisz, bardziej niż cokolwiek innego decyduje o Twoim sukcesie finansowym. Potrzebujesz konkretnych narzędzi do tego, aby zbudować trwały gmach swojej fortuny finansowej. Począwszy od solidnych fundamentów, tak aby ten gmach przetrwał wszystkie próby sił i czasu oraz aby rósł i rozbudowywał się coraz bardziej imponująco. Jeśli nie wiedzie ci się tak, jakbyś sobie tego życzył, znaczy to tylko tyle, że najpewniej czegoś nie wiesz. Ludzie bogaci myślą w pewien określony sposób. Zresztą ludzie biedni też, tylko że zupełnie inaczej. I to te różne sposoby myślenia decydują w największym stopniu o ich działaniach, o podejmowanych decyzjach, a zatem o efektach, rezultatach tych działań i ostatecznych dokonaniach. Czy gdybyś myślał w taki sposób, jak myślą ludzie bogaci i dzięki temu robił dokładnie to, co oni robią, to jak sądzisz, czy ty też byłbyś bogaty? No właśnie. Posiadanie świetnych narzędzi jest cholernie istotne w dobrym wykonywaniu swojego rzemiosła czy zawodu. Bez względu na to, czy mamy do czynienia ze stolarzem, mechanikiem czy chirurgiem. Lecz bycie pierwszorzędnym specjalistą w swoim fachu, prawdziwym ekspertem, bycie po prostu świetnym mechanikiem czy chirurgiem, który po mistrzowsku potrafi używać swoich narzędzi, jest o niebo istotniejsze. Na pewno słyszałeś zdanie o tym, jak istotne jest znaleźć się we właściwym miejscu w właściwym czasie. Tymczasem to tak w istocie nie wystarczy. Kluczowe jest to, aby być właściwą osobą, która znalazła się w tym właśnie miejscu i czasie. Czy jesteś skłonny się z tym zgodzić? Prawda jest taka, że to twój sposób myślenia, twoje przekonania, najbardziej te nieuświadomione zasady, którymi kierujesz się, pewne schematy, według których biegną twoje myśli i na podstawie których podejmujesz decyzje, w największym stopniu będą decydować o tym, jaki będzie twój sukces i poziom zamożności. Innymi słowy, twoje dochody będą wzrastać tylko na tyle, na ile ty będziesz rosnąć, rozwijać się ty sam. Napisz proszę, czy zgadzasz się z tą myślą i jak tę myśl rozumiesz, czy i jak jesteś na tę chwilę w stanie odnieść się do swojego życia, czy też sytuacji materialnej. Jestem bardzo ciekawy twoich refleksji. Tymczasem dziękuję za twój czas i do zobaczenia w następnym materiale.